Zaćmienia, czy to księżyca, czy słońca, są zwykle słabo postrzegane przez ludzi, gdyż my, ludzie, jesteśmy narażeni na wiele problemów i niespodzianek, które nagle pojawiają się w naszym życiu podczas zaćmienia. Efekt zaćmienia księżyca może utrzymywać się do trzech miesięcy. To ciemny, ale oczyszczający i uzdrawiający czas. Nie boimy się tej wymagającej energii. Zaćmienia księżyca to czas niezwykle emocjonujący. W tej chwili powinniśmy po prostu siedzieć cicho i słuchać, co się dzieje, ponieważ nasze uczucia są naszym psychicznym barometrem. Zaćmienie księżyca osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku uwydatni wszystkie nasze problemy życiowe, które mamy z naszymi partnerami i ogólnie nasze życie osobiste. Zaćmienie księżyca może również miło nas zaskoczyć i wnieść do naszego życia nieoczekiwaną bratnią duszę. Na podstawie wydarzeń w ciągu ostatnich sześciu miesięcy możemy teraz zobaczyć owoce naszej pracy wyrastające z nasion, które zasialiśmy podczas ostatniego zaćmienia słońca ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jaka jest różnica między zaćmieniami księżyca i słońca? Zaćmienie księżyca jest zalecane, aby przyciągnąć bogactwa materialne do naszego życia i poprawić zdrowie naszego ciała fizycznego. Zaćmienie słońca służy poprawie cech charakteru, zmianie zachowań, nawyków i zdolności, a także poprawieniu relacji. Starożytne cywilizacje wierzyły, że efekt zaćmienia słońca utrzymuje się przez tyle lat, ile godzin trwa zaćmienie, a efekt zaćmienia księżyca utrzymuje się przez tyle miesięcy, ile godzin trwa zaćmienie. W praktyce jednak czas trwania tych zaćmień znacznie częściej mierzy się w tygodniach i miesiącach. Podczas zaćmienia księżyca nasz umysł, myślenie i strona emocjonalna są bardzo wrażliwe. Nagle u ludzi nasilają się zaburzenia psychiczne i emocjonalne. Jest to spowodowane zaburzeniem podwzgórza na poziomie psychofizjologicznym odpowiadającym księżycowi. Cykle hormonalne organizmu mogą zostać zakłócone, szczególnie u kobiet. Podczas zaćmienia słońca ryzyko chorób sercowo-naczyniowych wzrasta bardziej, ponieważ słońce rządzi sercem. Postrzeganie naszego ja, czystej świadomości, jest w tym czasie zamglone. W rezultacie może odczuwać wzmożone napięcie, radykalne i agresywne tendencje w świecie. Kiedy w naszym życiu nadchodzą trudne chwile, najlepszą rzeczą, jaką możemy zrobić, jest zwrócenie się do Stwórcy. Podczas zaćmienia lepiej pomyśleć o spokoju i dobrobycie w naszej rodzinie.
Odpoczynek i rytuał pozwalający osiągnąć to, czego pragniemy, to najlepsza rekomendacja podczas zaćmień Księżyca i Słońca. W odpowiedni dzień, bliżej momentu zaćmienia, należy zapewnić sobie ciszę i samotność na dwie godziny. Na godzinę przed zaćmieniem bierzemy kontrastowy prysznic ciepłej i zimnej wody i milczymy. Lepiej nie wycierać wody całkowicie, powinna zaschnąć na ciele. Ubrania powinny być luźne, świeżo wyprane lub wędzone. Przyjmujemy zrelaksowaną pozycję ciała, najlepiej leżąc i najlepiej z głową skierowaną na wschód. Najpierw oczyszczamy mentalnie duszę z przeszłych grzechów i wyobrażamy sobie, jak silny prąd energii zaćmienia unosi ją do rzeki zapomnienia. Rytuał ten należy wykonywać z maksymalną intensywnością uwagi i maksymalnym rozluźnieniem ciała przez około godzinę w okolicach dokładnego momentu zaćmienia. Nie zaleca się zasypiania podczas tego rytuału. Myśli podczas tego rytuału należy traktować bardzo poważnie, ponieważ tworzymy intencję, która będzie wspierana przez najsilniejsze czynniki astrologiczne. Zaćmienie ma zwykle silny negatywny wpływ na obszary geograficzne lub miejsca rządzone przez znak, w którym występuje zaćmienie. Na przykład osiemnastego września dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nastąpi zaćmienie Księżyca w znaku Ryb, który rządzi zbiornikami wodnymi, morzami i oceanami. Oznacza to, że nie powinniśmy w tym czasie między innymi chodzić do wody czy łowić ryb. Udowodniono, że podczas zaćmienia wzrasta prawdopodobieństwo różnego rodzaju katastrof. W ciągu najbliższych tygodni prawdopodobne są zdarzenia takie jak nasilające się pożary, katastrofy lotnicze, trzęsienia ziemi, powodzie czy nietypowa pogoda. Ludzie w tym czasie mogą być zaślepieni gniewem, zazdrością i dlatego mogą podejmować nielogiczne lub głupie decyzje. Przede wszystkim musimy pamiętać, że okres każdego zaćmienia jest czasem trudnym dla każdego człowieka i każdej żywej istoty, a w skali globalnej czas zaćmienia to czas nieprzewidywalnych, zwykle negatywnych wydarzeń i klęsk żywiołowych, które mogą wystąpić dwa tygodnie przed lub dwa tygodnie po zaćmieniu. Kraje i kontynenty, w których można zaobserwować i zobaczyć zaćmienie, są najbardziej podatne na skutki zaćmienia. W środę osiemnastego września nastąpi zaćmienie Księżyca na dwudziestu pięciu stopniach znaku zodiaku Ryb. Będzie to zaćmienie częściowe, co oznacza, że Księżyc będzie lekko zanurzony w cieniu Ziemi. Kiedy już przejdziemy przez jakiekolwiek zaćmienie, nigdy nie będziemy mogli powrócić do tej samej pozycji w życiu, co przed zaćmieniem. Jedynym sposobem poradzenia sobie ze skutkami zaćmienia jest pójście naprzód. Podczas zaćmienia lepiej myśleć o spokoju i dobrym samopoczuciu w rodzinie.